SPES Medieval Market to sklep internetowy założony przez fascynatów średniowiecza dla fascynatów średniowiecza. W naszym sklepie oferujemy wierne repliki takich rzeczy jak uzbrojenie, stroje, akcesoria, meble czy też namioty średniowieczne. Od samego początku była idea, żeby nie sprzedawać tylko na terenie kraju, ale też wyjść na całą Unię Europejską. Dzięki takim narzędziom jak AdWords jest to proste i łatwe. Tworzę kampanię, ograniczam na dany kraj, wykluczam pewne słowa i języki, zostawiam na przykład Niemcy i moje reklamy się tylko tam wyświetlają. Zanim ludzie w naturalny sposób zaczną odnajdywać drogę do naszego sklepu. To trochę trwa, a AdWords jest szybki. Analytics też tutaj daje pewne podpowiedzi, czy to, co robimy, daje efekty. Internet i takie narzędzia jak Google AdWords pozwalają na prowadzenie działalności i docieranie do klientów z zagranicy, nawet takim małym firmom jak moja.